Zawsze budzimy Jack. Jack. Okej. Bibi, dzisiaj sobie zostaniesz w domku, wiecie o co chodziło? Dzisiaj słyszałem, że Jack, wiesz, no kuzyn Jacka, po prostu tutaj mieszka, więc sobie właśnie chętnie do niego pójdziemy. Chodź, Jack. Jack, chodź. Zakaz wchodzenia do lasu. No dlaczego? No patrz, Jack. No nie, pan tam nie wyjdzie. Patrz, jakie fajne. Patrz, tutaj będzie żabka chyba myślę. Wiesz? Będzie chyba żabka. Tak jakoś myślę, że będzie tutaj żabka. Ej, cześć. Powiesz nam, co się stało, że nie można wejść do lasu?
Temu, że ktoś został chyba, no ktoś poszedł do lasu i został porwany. Go nie ma i nie wiadomo gdzie zniknął i kiedy.
Aha, taka akcja się odwaliła. Dobra, Jack. Taka mocna akcja. Co za kuzyn zrobię jajko słyszałem. Co tam jest? Panowie! Idźcie, chodź, Jack. Jack, chodź. Chodź do swojego kuzyna. Chodź, Jack, do swojego kuzyna, co gdzieś mieszka, słyszałem. Cześć! Cześć, Lin! Dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, jak tam u ciebie słychać?
A dobrze, bardzo dobrze. Mogę ci podrzucić Jacka?
Pewnie, zostaw mojego kuzyna.
Aha, czyli Jack chce tutaj zostać.
Robię do imprezę. Wielką imprezę.
Matko, no to dobra, zróbcie sobie imprezę jak chcecie. Okej, jak chcecie. Możecie tam. No i dobra, więc okej, co to jest? Dobra, więc okej. Jejku, niebieskie jakieś. Dobra, więc ja was tutaj zostawiam, dobra, samych. Wy się tutaj bawcie, okej?
Zrobię tu wielką demolkę.
Nie rób żadnej demolki. Dobra, pa!
Pa!
Ale tam nie wolno, żeż!
Ale nie wolno, ale nie wolno tam. No co? Ciekawe. Ale serio. Serio? Jeden villager dla zabrali to takie wielkie halo? Tutaj się spytać burmistrza? Czy wiesz, co to jest za bestia? No jaka to bestia? Dzień dobry, wójcie.
Dzień dobry.
Chciałbym się bardzo, bardzo zapytać, czemu akurat jest, co jest stało, że jakiś potwór jest niby w tym lesie?
No nie wiem dokładnie, ale myślimy, że to potwór, bo ukradł jednego człowieka.
Jednego wam wieśniaka nam porwał w miasta, tak?
Tak.
Okej, no to... A nie wiesz, wójcie, coś więcej?
Nie, ale jak się dowiem, to ci powiem.
Aha.
Ale serio, dokładnie nie wiem, ale ci serio powiem, jak będziemy wiedzieć.
Aha, dobra, okej. Dobra, no to chciałem tyle wiedzieć. Halo, gdzie pan łazi, że? Co tu się stało? Ej, wójt będzie na mnie kurwa? Nie. Dobra, kurde bele. Ła, spadłem z tego. Skąd się wziął? No nie, to nie. Dobra. Dobra. Ej, wiesz co? Jeszcze się zapytam coś z burmistrza Bibi. Muszę się jeszcze coś jego zapytać, jak wrócę. Dobrze. Dzień dobry, wójcie.
Dzień dobry ponownie.
Jeszcze raz. No. Więc chcę ci powiedzieć, że my się chętnie zgłosimy do tego, żeby odnaleźć tą bestię. Spróbujemy się dowiedzieć czegoś.
Okej, dobra, pozwalam wam, ale uważajcie na siebie.
No dobrze, więc weźmiemy na pewno te rzeczy, co były nam na kopalnię potrzebne. Żeby coś tutaj, jak na przykład zacznie nas atakować, to obronimy się.
Dobrze, dziękujemy za pójście. Bo to zapominam, no. No to tak tutaj wreszcie jakiś tutaj ten. O, tutaj przyjechał ochroniarz jeden. Żart? Nie, to nawet pan. No co mi pan włazi do domu? Niech pan nam przestanie włazić do domu. Dobra, Bibi, wiesz co? Ja cię zostawię w domu, okej? Zostajcie tutaj w domu. Okej, bo widzę, że chyba zbyt nie chcesz iść na tą przygodę. Że tak machasz rękami, jakbyś się bało, więc ja nie chcę, żeby coś ci się stało. Gdzie jest to krew? Co to jest? A, wiem, co to jest. Ostatnio mi się gdzieś tam ketchup chyba wylał tutaj, ale nie wiem, no. To było jakieś tam z parę dni temu, tak to tutaj już by czegoś takiego nie było. Dobra, pozbieram. To jest ketchup, ja pierdzielę. Znaczy piasek jakiś, matko. Panie, ja muszę powiedzieć, że syfią nam tutaj ten. Był czerwony, no wiedziałem. Czerwieńcu. Wiedziałem, że tutaj nam sypią w tym lesie, ale nie wiedziałem, że aż tak. Dobra.
To za brzydki lis jakiś. Siemi stąd, siemi stąd lisy. Lisy. O, od razu pozbieram żelazo, żeby burmistrz miał więcej pieniędzy na... No jaki burmistrz, matko jedyna? Wójt! Ja miał więcej pieniędzy, żeby nam miasto zrobić lepsze, więc ja sobie już od razu pozbieram, jak tu jestem. Ja serio, nie wiem, co to może być. Co? Może co? I co to może też być? O, to jest mocne pytanie. Co może być też tą osobą? Wungiel. Wungiel. No nie, nie ma mowy, nic tutaj nie widzę. Nikogo nie widzę. Przejdźmy szybko. Ej. Sorry. Gdzie to jest? Czekajcie.
Pewnie, że szlak już jest zgubiony. Odhaczyłem na liście, czy ten szlak był. Dobra, idziemy już do domu. Wiecie, do domu. No bank coś widziałem. Halo? Zapytać, czy pan widział kogoś?